Dobra widzowie, w takim razie lecimy zrobić zadanka, zaraz się musimy w ogóle dowiedzieć, co mamy do zrobienia.
Lecimy, lecimy, lecimy z taskami, okej. Segreguj piłeczki, magazyn. Piłeczki są tu.
Zrobimy taktykę i pójdziemy sobie do magazynu, bo prawdopodobnie nikogo tam nie będzie. No, a są wszyscy.
Pierwsze zadanie to jest przejść labirynt w pokoju Szymka. <laughs>
Puzzle dwuetapowe. Kuchnia plus łazienka góra. Zajebiście.
Dobra. Także lecimy z tym. Piłeczki są tutaj, także task zrobiony. Let's go dalej.
Na samym starcie oczywiście zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał koniecznie z dzwonkiem. Pamiętajcie, 20 tysięcy łap w górę, kolejny odcinek z Among Us z ekipą IRL.
Możemy wziąć najpierw trzy kaczuchy, bo musimy wziąć trzy kaczuchy i dać je do siłowni, pokoju Szymka i do kuchni. Więc idziemy dać szybko.
Nie chodź tak za mną.
Ja cię podejrzewam, bo ja znam to minę.
Dobra, przejść labirynt, obróć krzesłem, skok z pingwinem. I to zaraz zaczniemy robić.
Umocnij drzwi, meeting room. To już kiedyś miałem tego taska, także trzeba je umocnić.
Tutaj ktoś nas chce zamknąć, więc myślę, że pierwszym podejrzanym jest Damian.
Wszyscy się kręcą tutaj, więc dodamy trochę pikantności do rozgrywki, idąc do pomieszczeń, w których nikt nigdy nie chodzi.
Zaraz kogoś załatwię.
I złożyłam. I lecimy na drugą część, czyli łazienka górna.
Przejść labirynt pokój Szymka. Zróbmy najpierw jakieś taski w pokoju Szymka. Mega dużo osób się zaczyna wpychać na samą górę. Tik, tik.
Muszę przepisać to coś. Nie wiem, czy to widać, ale muszę klikać. 1, 1, 1, 0, 1, 0, 0. Ale easy zadanko, mamy pierwsze zadanko skończone.
Zeskanuj się w medbayu przynajmniej przez 10 sekund. Dobra, to jest trochę niebezpieczne, więc trzeba to zacząć. Trzeba zacząć od tego taska, słuchajcie widzowie.
Ja tryharduję na taski, daję kaczucha jedna w kuchni, druga kaczucha ma być w siłowni. Więc lecimy na dół. O, tu jest Damian, jest Damian! Damian!
Dobra, zamykamy się tu. Jestem zamknięty.
Cześć Damian!
Raz, dwa, trzy.
Słuchajcie, zostawimy drugą kaczuchę. Umieśćmy ją o tu.
Dobra, skanowanie zakończone.
Tu jest kaczucha.
Będziemy teraz kręcić pingwinem. Raz, dwa,
Koks pingwin jest kręcony tutaj, no niesamowite.
trzy.
Zobaczmy na kamery w takim razie. Tutaj mamy kamery zrobione. Idzie Ola. Ola i Szymek są w pokoju tamtym, więc nie wiem.
Pójść wodę w kiblu, łazienka góra, ale to nie jest moja łazienka.
Hop, proszę bardzo. Złożone.
Ciało?
Rzuć pliki z pendrive'a. O nie, a ja nie słuchałam, jak robi.
Halo, ciało! Ciało, ciało, ciało! Ola wychodziła z wenta, zabiła Szymka.
Ty widziałeś, jak wchodzi, a ja jak wychodzi.
Tak, widziałem na kamerach, wszystko widziałem na kamerach.
Potwierdzacie się razem?
Tak, potwierdzamy.
No tak! On widział, jak chodzi, a ja jak wychodzi.
Potwierdzamy. Ola zabiła Szymka w jego pokoju, widziałem na kamerach, jak byli tam razem i nagle Ola zniknęła i Szymek zrobiło się cicho. Ola wyszła z wentu. Dobra, wołtujemy szybciutko. Uwaga, bum! Impostorem byłaś. Dobra, słuchajcie. Uuu, łatwo. Lećmy sobie taski, przejrzyjmy, jakie mamy do zrobienia w tym momencie.
Dobra, widzowie. Hoho, idę wyrzucić liście przez okno.
Łobaben. Zabezpieczyć okno w magazynie. Potrzebuję zabezpieczyć okno.
To są liście, ja muszę wyrzucić liście.
No musi się wyrzucić.
Słuchajcie, mamy takie same taski jak wcześniej, więc ponownie bierzemy kaczuchy trzy i lecimy to zrobić.
Mam nadzieję, że Klaudia mnie nie uwali, bo jest tutaj blisko nas.
Ja nie owalę cię, tylko puzzle sobie składam.
Mamy trzy kaczuszki.
Okej. Złożyłam jedne puzzle.
Jest tu Klaudia, jest tu Filip.
Najgorsze jest to, naprawdę jestem najgorsza w tej grze. Proszę bardzo, przelewam płyny.
Totalnie nie wiem, jak zrobić tego taska. Ale dobra, trudno, zostawię sobie go na później, no nic.
1, 1, 1, 0, 1, 0, 0. Idziemy pooglądać kamery.
Trzeba iść na drugą część puzli do góry. Do toalety.
Idę pokręcić pingwinem.
Dobra, słuchajcie widzowie, w takim razie idźmy do pokoju Szymka, zrobimy sobie labirynt. Nie wiem, Max dziwnie na mnie patrzył, mam nadzieję, że to nie on.
Coś mi się wydaje, że Maxiu śmierdzi impostorem.
Dobra, zostawiamy tutaj ten, kaczuchę też i lecimy wyżej.
Też masz przestał godzinę? To jest to? A, okej.
No, na którą masz?
Na szóstą.
Ja na godzinę trzecią. Papa, w takim razie.
O nie!
Miłego.
Trzeba przestawić.
Czy tutaj mamy labirynt, więc musimy go wykonać. Wydaje mi się, że chyba tędy go przejdziemy. Okej, to zostało zrobione.
Przetransportuj skrzynkę od pokoju Yoshiego do podziemia.
Dobra, trzeba pokręcić pingwinem.
Tutaj mamy labirynt, więc musimy go wykonać.
Dobra.
Wydaje mi się, że chyba tędy go przejdziemy.
Wychodzimy stąd powoli.
Dobra, jest skrzynka. Skrzynka jest. Jest na niej kaczka.
Usłyszałem, że ktoś mówi o podziemiach.
I pokój Szymka, kaczucha. Trzy razy fotelem z pingwinem. Raz, dwa, trzy. Jakie mam kolejne taski? Oczka. Lecimy z oczkami.
Do podziemia siłownia, okej. Dobra, lecimy. Podziemia.
Lećmy w takim razie do podziemi.
Lepszy Damian, sorry.
Dobrze, widzowie. Nikt nas nie widział.
Co tam, impostorku?
Witam cię, impostorku, cześć. Tutaj najprzystojniejsi impostorzy w grze, pozdro.
Najlepsi impostorzy w twoim mieście tutaj.
Tak szczerze to myślę, że Max jest impostorem, bo widziałem go po jego mordzie.
Teraz muszę przejść labirynt, ale poczekam, bo tam ktoś jest i na pewno mnie zabije.
Czyli mamy 9, 7, 2.
Teraz myślę, że możemy tu wejść. Przechodzimy labirynt. Przeszedł, dobra.
Co nasi podejrzani tutaj robią?
Dobra.
Jakieś ciekawe rzeczy.
Super mi poszło.
Mam nadzieję, że nie umrę, bo jak umrę, to znaczy, że zabił mnie Yoshihito Mayoshi.
No ja też mam nadzieję, że nie umrę, bo jeśli umrę, to zabije mnie użytkownik wody, albo Szymek nas zabije i powie, że to my.
Okej, zrobiliśmy to, mamy to wykonane. A gdzie jest kod do walizki? Kod 21 2137, znaczy prawie 217, dobra, zapamiętajmy.
Dobra, wracamy do pokoju Szymka w takim razie.
Sprawdź się w szybkim pisaniu. Pokój Szymka.
Siema, Klaudia.
Idziemy szukać ciała, na pewno już jakieś się znajdzie.
Jesteśmy w wencie w tym momencie. Zrobiliśmy dwa trupy.
O nie, tu jest sam Max w tym pomieszczeniu.
Możesz zaufać, wchodź.
Maksiu!
Bo nie jestem impostorem chyba.
A ja jestem, wiesz?
Mnie proszę.
Nie no, żartuję, nie jestem.
Słuchajcie, 217, ostatni kod. Lecimy, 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 lecimy.
Pyk, pyk. Dobra, mamy kolejny task wykonany. Trochę się boję sam tutaj chodzić. Sprawdźmy wszystkie pomieszczenia, czy ludzie żyją. Czemu drzwi są zamknięte? Czy ktoś tu nie żyje? Ciało!
Ej, chciałbym zainformować jedną rzecz. Spotkałem Maxa i Szymka w kuchni i byłem pewny, że on jest impostorem i tylko patrzyłem, czy się za***ał, ale nikt nikogo nie za***ał i ogłosili ciało, jak byliśmy na dole.
Generalnie powiem tak, ciało było w pokoju Filipa i drzwi były zamknięte.
My byliśmy w trójkę na dole. Filip zszedł z góry.
Filip jest jak tak!
Nie, ale słuchaj, Piotrek, nie, słuchaj, Piotrek, logicznie, logika teraz, słuchaj.
Używasz słowa logika w mafii tylko jak jesteś impostorem.
Piotrek, miałem okazję serio cię uwalić w tej kuchni.
Ale podejrzane jest to, że Filip wszedł ostatni. Może czekał, żeby wszyscy zeszli.
Ale ja w kiblu byłem na koniec. Ja byłem w kiblu na koniec.
Ale 100% że Yoshi.
Jedno ciało na pewno musiało w takim razie znajdować się na dole. Prawdopodobnie jedno ciało znalazło się w takim razie w piwnicy.
Kto był na samym dole?
Na samym dole był Max, bo schodził schodami na dół.
Ciało było drugie na dole.
Ale ja byłem na początku na samym dole.
Czy nikt nie patrzył na kamerę? Czy nikt nie patrzył na kamerę tylko?
Ja byłem chwilę u siebie w pokoju.
U siebie w pokoju?
Tak.
Tam gdzie Klaudia była.
Chwilę. Nie, na początku, praktycznie na początku rundy byłem u siebie w pokoju.
Chodź na Yoshiego.
Nie, ej, on był w pokoju faktycznie zanim jeszcze ja wszedłem do tego pokoju chyba.
Tak, ja byłem wtedy.
Filip mówi, że był w toalecie, a on zawsze mógł zabić Klaudię i schować się w wencie.
Ale nie, no.
Ja bym skipnął tak czy siak.
No, ja na Yoshiego.
A głosuję na Yoshiego. Byliśmy razem.
Dobra, alibi budowali.
Skip, skip, skip. Człowiek wystarczy, że posiedzi w kiblu chwilę i już go zaczynają obwiniać, więc nie wiem o co chodzi.
Jestem ciekaw, czemu mnie zostawili idąc samemu z Yoshi na górę, skoro był największym podejrzanym.
Ustaw na tabliczce następującą kolejność oczek.
Dobra, wszyscy idą na górę, idę z nimi.
Nie, nie, proszę przodem.
Proszę, dziękuję ślicznie, proszę bardzo.
Dobra, idę do góry.
Idziemy teraz do pokoju Szymka, robić test szybkiego pisania.
Dobra, słuchajcie widzowie, musimy przelać wodę w takim razie. Lejemy wodę jak na YouTubie. I przyszedł mój przyjaciel Szymek Minecraft do tego samego.
Mega dziwne, że mój przyjaciel Yoshihito Mayoshi robił to samo zadanie co ja. Chyba to przyjaciele na zawsze właśnie.
On dopiero co był w tej toalecie i znowu jest w tej toalecie, o co mu chodzi?
Mega dziwne, co się teraz dzieje.
Coś dziwnego się właśnie wydarzyło.
Coś dziwnego się właśnie wydarzyło.
Coś dziwnego. Myślę, że to była zasadzka.
Mega dziwne, że ktoś stał za drzwiami.
Ja sobie idę, a tu Max za drzwiami. Ciekawe.
3 oczka, tutaj 7. No dobra, uznajmy, że tutaj tak oho, ho, ale sobie układam, la la la. Jest ułożone w sumie.
Muszę narysować SMTH Store. SMTH Store. Serduszko.
Restartujemy test i piszemy, proszę. Raz świetnie mi idzie, nie powiem, że nie, zdobyłam 10 punktów. Mistrz szybkiego pisania.
Dobra, sprawdźmy mnie, sprawdźmy mnie. Potrzymasz mi telefon, żeby...
Ja ci potrzymam. Właśnie trzymam telefon Kamilka montażysty, żeby się upewnić, czy nie jest impotentem.
Zaliczone zadanie, sprawdzimy.
Kamilek montażysta ma zaliczone zadanie.
Dobrze widzowie, w takim razie kolejnym naszym taskiem jest przeniesienie plików. No i słuchajcie, musimy poczekać sobie chwilkę, aż pliczek z pendrive'a się nam przerzuci, więc nie wiem, możemy sobie usiąść na krzesełku, pochillować chwilę bombę, albo możemy popatrzeć w kamerę i zobaczyć, co się tam dzieje.
Dobra, sprawdzamy, sprawdźmy. Schowajmy się w końcu. Nikt nas nie widział, nikt nie widział.
Klaudia i Kamil w pokoju. Okej. O, plik się kończy przesyłać w takim razie.
Wyjdę z tego pomieszczenia, że moje ciało w razie co było widoczne.
Tak, moje też.
A gdzie jest Yoshi?
O właśnie! Gdzie mamy Yoshiego?
Pliki przerzucone w takim razie, więc wydaje mi się, że możemy robić dalej.
Nasz główny podejrzany, Maksymilian Yoshi.
Tararararara, schodzimy na dół.
Oj, muszę wrócić pokręcić pingwinem. Nie cierpię tych pokoi, zawsze mi się wydaje, że w nich zginę.
Mi się wydaje, że niedługo możemy zakończyć wszystkie zadania po prostu i wygramy jako prawilne ziomeczki. Ja muszę sprawdzić, o, chyba znowu się przybliżyłem przypadkowo.
3 i wychodzimy z pokoju.
Śmierć zielonemu! Śmierć zielonemu! Śmierć zielonemu!
Pozostali gracze są bardzo chamscy.
Gdzie jest Max?
Okej. O, ja co to zrobiłem? Głupio. Strasznie. Prawie zapomniałem.
Szymek przeszedł przez went. Ajajaj. Oj, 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 Szymek przeszedł przez went. I nie ma Maxa nigdzie, bo jest Max.
Meeting, meeting, meeting.
Słuchajcie, w naszym domu są trzy przejścia dla impostorów. Jedno właśnie znajduje się z tej części do tamtej, drugie to jest tamto przejście, a trzecie jest między moim pokojem a Szymka.
Czy wy myślicie, że ja skorzystałbym z tego przejścia jako myślący człowiek, słysząc, że wy jesteście w salonie?
Poczułeś się zapewnie już, bo...
No nie, ja zapomniałem!
Ja uważam, że to nie jest Szymek, tak szczerze.
A czemu się tak kampiłeś na mnie?
Ale ja nie przeszłem przez tego wenta. Zatrzymałem się wy?
Aha, myślę, że Szymek podświadomie już tam.
Ja siedziałem u mnie w pokoju głównie, bo przerzucałem na pendrive'a, który jest mega wolny.
Wołt na Szymka.
Mi się wydaje, że serio.
Ja skipuję.
Yoshi się czuje zapewnie, tak siedział sam w pokoju tutaj.
Ale nie, czemu? Ale przecież wy byliście wszyscy obok.
Pewnie się
To nie miałoby sensu. Ja miałem kilka okazji, żeby zabić.
Chłopaki, ale po co skipować, jak można się kogoś pozbyć? Pozbyjmy się kogoś po prostu.
To pytanie, czemu Max kampił się za drzwiami?
Bo chciał was złapać.
Właśnie, to jest mega dziwne, czemu on kampił za
O, patrzcie i nagle...
Wołtujemy!
3, 4, Szymek!
Ja głosuję na Yoshiego, ponieważ to jest on!
Nie idę na górę, bo Max poszedł. Max poszedł tylko na górę.
Ale ona jest podejrzana fest. Pędź taska robić.
A bo wtedy wygram, a ja mam tu.
Ja będę sprawdzał.
My się znowu kampimy. Mamy wszystkie taski zrobione.
Ale nie ma szklanki!
Jak nie masz szklanki?
Przelej płyny, nie ma szklanki.
Wylej do zlewu. Będzie dobrze.
Już!
Wszystkie masz taski?
Tak, wszystkie.
Dobra, idę dać szansę impostorom i idę na górę umrzeć.
To co, idziemy wszyscy razem, żeby nikogo nie zabić?
Ja poglądam sobie kamerki w takim razie.
Max znowu gdzieś zniknął.
Wydaje mi się, że to jest na 100% Filip.
Ja też tak myślę.
Max gdzieś zniknął. Nie wiem, gdzie on jest.
Bo my chodzimy razem bezpiecznie, a Max?
Maksymilian Dłużnik.
Wasz stary!
Masakra.
Dobra, taski, go!
No proszę, proszę, idźcie sobie.
Filip, idź przodem!
Ale czemu się wszyscy stakują? Mieliśmy się nie stakować ogólnie.
Ja Ja i tak mam wysrane.
Proszę iść przede mną.
No moim podejrzanym jest Max i się chowa cały czas gdzieś. I on tak czeka, o zabije kogoś tak za rogu i się
Ej, ale przecież nie było tasków w tamtej części domu.
No nie, bo on się schował, żeby kogoś zabić, tak o, na tego i ucieknę.
Nie.
Ja daję wolta.
A gdzie jest Ola? A gdzie jest Ola?
Daję wolta.
Nie żyjesz? Yoshi schodził ostatni!
Filip!
Yoshi schodził ostatni!
Nie schodziłem ostatni.
Chodziłeś
Nie schodziłem ostatni.
Dobra, vote Filip, Yoshi,
Nie schodziłem ostatni. Nie schodziłem ostatni. Nie schodziłem ostatni.
Yoshi,
Nie schodziłem ostatni. Nie schodziłem ostatni.
Yoshi,
Nie schodziłem ostatni. Nie schodziłem ostatni.
Yoshi, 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 Yoshi.
Ej, ale szczerze, jedyne osoby, które najbardziej mi podejrzewały Szymek Ola. Ciekawe, dlaczego podejrzewa cię twoja dziewczyna i twój chłopak Yoshi. Słuchajcie, to było na tyle, dziękuję serdecznie za uwagę, za obejrzenie tego materiału. Linki do wszystkich macie oczywiście w opisie. Wiecie na nasze Instagramy smthstore.pl, kupcie sobie jakieś fajne itemy, subskrybujcie poprzednie odcinki, trzymajcie się, cześć i chciałem powiedzieć, że Piotrek jest bardzo śliczny.
Pozdrawiam, też jesteś piękny. Dobrze.